Załoga EOS II wchodzi do oceanów planety. Z dna wynurza się monstrualna istota. Paszcza jak otchłań, języki jak macki. W jednej chwili cała trójka zostaje połknięta. Wewnątrz czeka inny świat. Pulsujące ściany, bioluminescencyjne tunele i dziwne stworzenia. Ślimak z jednym okiem, ryby o ludzkich zębach, a nawet wodne humanoidy, pół ryby, pół ludzie. Jedne błagają o ratunek, inne ostrzegają przed tym, co nadchodzi. Z pomocą syreny o świecących łuskach bohaterowie przedzierają się przez żywą, pulsującą bestię i w końcu wydostają się na powierzchnię. W oddali migocze ich kosmiczny statek. Ratunek jest już blisko. Ale w ostatniej chwili z ciemności wzbija się olbrzymia ryba, ta sama, która ich połknęła. Lecąc nad oceanem, uderza w szybę statku, próbując wciągnąć ich z powrotem w głębiny. Załoga patrzy przerażona, gdy potwór ostatni raz atakuje. Statek odrywa się od planety, a ocean zamyka nad sobą swoje tajemnice. Planeta żyje i nie pozwala o sobie zapomnieć.